Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone dwudziestego pierwszego maja i zapraszam Was na Wasz króciutki horoskop na najbliższe dwanaście miesięcy. Mamy tutaj w kart-, jako aura, y, pokazuje się karta, mm, s-, y, karta architekta, karta planowania, y, karta przygotowania się, karta pierwszych planów. A więc, y, tutaj będzie to rok, w którym <clears throat> wiele ze swo-, z Waszych spraw, Waszych myśli, Waszych marzeń raczej, e, nabierze tutaj tempa i zacznie się rysować, e, na kartce, tak? Na tej Waszej <clears throat> życiowej kartce. A więc moż-, mogą to być rzeczywiście plany, e, związane z budową domu, czy jakiegoś, e, dodatkowego miejsca wypoczynkowego. E, może to być, mogą to być plany z-, związane z remontem, a mogą to być plany, e, takie większe, związane z resztą Waszego życia, tak? Z jakimś dużym połaciem czasu. Co będzie trudnego? Tutaj będą sprawy, ym, związane z szybkością przede wszystkim, tak? Z przemieszczaniem się, mm, z wyjazdem może do, do innych krajów, z wycieczkami, z prowadzeniem biura turystycznego, z otwarciem biura turystycznego. Y, wszystko to, co jest związane z innymi krajami, co jest związane z szybkim, y, przemieszczaniem się, co jest związane też z powietrzem, tak? A więc, y, tutaj na te sprawy zwróćcie szczególną uwagę. A co będzie radosnego? W dziale radosnych niespodzianek pojawiły się karty drogi. Tak więc pomimo, e, tego, że ten samolot na górze nam troszeczkę tutaj bruździ i przeszkadza, to po prawej stronie mamy kartę, która za-, mówi, że pojawi się nieoczekiwanie jakaś nowa oferta, nowa możliwość, tak? Pojawi się dodatkowa, e, szansa na to, żeby zrobić coś w kierunku, e, w którym chcieliśmy, ale nie udawało się do tej pory. E, jest to karta, która pozwala również, e, uwolnić się od przeszłości, uwolnić się od czegoś, co, co Was gnębi, co Was, e, trzyma na, jakby na sznurku, tak? A więc jest to karta wolności. Drogi to jest pewnego rodzaju karta wolności, wyzwolenia się z czegoś, odejścia, możliwości odejścia, tak? I o-, oczywiście możliwości, możliwości rozpoczęcia czegoś zupełnie nowego. Tak więc, moi kochani, ja Wam życzę fantastycznego roku. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.